Wiesz, co łączy bramkarza amatora oraz profesjonalnego bramkarza? Oczywiście chodzi o rękawice bramkarskie. Ja jestem Robson, bramkarz amator i w dzisiejszym filmiku powiem Wam, co jest ważne podczas wyboru oraz zakupu rękawic bramkarskich. Zaczynamy. Pierwszym aspektem jest rozmiar rękawicy. Musicie wiedzieć, jaki macie rozmiar dłoni, aby dobrać odpowiedni rozmiar rękawicy. Są na to dwie metody. Zmierzenie odległości od czubka środkowego palca do dłoni, bądź długość samego środkowego palca. Jeśli mierzycie odległość od czubka środkowego palca dłoni i dajmy przykład, że wartość długości wynosi 19 cm, to powinniście wybrać rozmiar 9. Natomiast jeśli mierzycie długość samego palca środkowego i jego długość wynosi 9 cm, to tak samo jak w poprzednim przykładzie powinniście wybrać rozmiar 9. Oczywiście podaję tu rozmiary uniwersalne i każdy producent rękawic bramkarskich może mieć inną rozmiarówkę. Dlatego polecam Wam wejść na stronę internetową danego producenta lub napisać do właściciela firmy i dowiedzieć się, jakie są rozmiary rękawic danej firmy. Ważne jest także to, na jakiej nawierzchni gracie. Na sztucznej czy naturalnej. Rękawice na sztucznej nawierzchni szybciej się zużywają, więc musicie się przygotować na częstsze kupowanie rękawic bądź wybranie rękawic z bardzo wytrzymałym lateksem. Następnym ważnym punktem jest krój rękawic. Aktualnie możemy znaleźć wiele różnych krojów, lecz najpopularniejszymi są Rollfinger oraz Negative. Rollfinger jest odzwierciedleniem naturalnej budowy dłoni. Szwy są na wierzchu rękawicy. Fajnym atutem rękawicy Roll jest to, że gdy jest mroźna pogoda lub jest zimno, można bez problemu założyć pod nią dodatkową rękawiczkę. Krój Negative jest bardziej dopasowany do dłoni. Szwy są ukryte w rękawicy, przez co jest mniejsza szansa na to, że puszczą Wam szwy. Mamy także różne rodzaje zapięć rękawicy. Są zapięcia jednoczęściowe, czyli taki, oraz dwuczęściowy, czyli tak zwany długi bandaż, który wygląda tak. Oba zapięcia są komfortowe, lecz zapięcie dwuczęściowe zapewni Wam większą ochronę nadgarstków. Teraz pomówmy o najważniejszym, czyli palmie rękawicy. Jaka pianka jest najlepsza? To zależy od tego, do czego potrzebujecie rękawice. Jeśli szukacie rękawic treningowo-meczowych, to świetnym rozwiązaniem jest pianka Giga Grip, która ma dobry klej oraz świetną wytrzymałość. Mogę Wam powiedzieć, że sam mam rękawice na Giga Gripie od 2 lat i dzięki dobrej konserwacji cały czas świetnie się sprawują.
Równie interesującą pianką jest Super Soft, lecz nie jest on tak dobry jak Giga Grip, gdyż ma mniejszą wytrzymałość, aczkolwiek rękawice na Super Sofcie są zazwyczaj tańsze od rękawic na Giga Gripie. Jeśli szukacie rękawic, które będą miały świetny klej, to polecam wybrać Latex Contact, który ma lepsze właściwości chwytne niż Giga Grip, przez co świetnie nada się na mecze. Grubość pianki powinna oscylować w granicach 3,5 do 4 mm. Dzięki takiej grubości nawet najmocniejsze strzały będą tłumione przez rękawice. Czego nie można powiedzieć o rękawicach cieńszych, przez co po strzale mogą Was boleć dłonie. Lateks w rękawicach bramkarskich powinien być naturalny. Dlaczego? Ponieważ lateks naturalny nie traci właściwości chwytnych, przez co po dłuższym czasie użytkowania właściwości chwytne będą dalej na świetnym poziomie. Niestety większość dużych zagranicznych firm stosuje lateks syntetyczny, który po dłuższym czasie użytkowania zatraca swoje właściwości chwytne. Zatem jak odróżnić lateks syntetyczny od naturalnego? Niestety podczas zakupu musimy uwierzyć w prawdomówność producenta rękawic, lecz jeśli już kupiliście rękawice i chcecie sprawdzić, czy są na naturalnym lateksie, jest bardzo prosty sposób. Często po dłuższym czasie używania rękawic, zamiast pięknej bieli lateksu po umyciu widzimy żółty lateks. Jest to dobra informacja, gdyż pokazuje, że producent zastosował lateks naturalny. Lateks ten naturalnie nie jest biały, a żółty. Przez dodanie barwników staje się śnieżno-biały, więc jeśli wasze rękawice z białych zrobiły się żółte, to nie jest to powód do paniki, lecz to informacja o zastosowaniu naturalnego lateksu. Jeśli chodzi o marki, to polecam nasz polski rodzimy rynek, na którym znajdziemy dużo świetnych firm produkujących rękawice bramkarskie, m.in. Reggio, Football Masters, Bwinner lub 4Keepers. Teraz podam Wam kilka propozycji rękawic bramkarskich w różnych przedziałach cenowych. Zacznijmy od rękawic juniorskich. Pierwszym sensownym wyborem będzie Football Masters Symbio na naturalnym 4 mm lateksie Giga Grip, czyli połączenie dobrego gripu ze świetną wytrzymałością. Rękawice te można znaleźć w przedziale 120-160 zł. W podobnym przedziale cenowym możemy też znaleźć rękawice treningowe marki 4Keepers, które są na 4 mm lateksie Supersoft. Ich cena oscyluje w granicy 110-130 zł. Teraz przejdziemy do rękawic seniorskich. Tak jak w rękawicach juniorskich, także tu polecę Football Masters Symbio na 4 mm lateksie Giga Grip, które można kupić w granicy 120-200 zł. Na tym samym lateksie znajdziemy propozycję od firmy Bwinner, a konkretnie model Classic, który można kupić za jakieś 150-200 zł. Jeśli potrzebujecie modelu meczowego na lateksie Contact, to powinniście wybrać rękawice Football Masters Full Contact na 4 mm lateksie Contact bądź model Voltage Plus, również od firmy Football Masters.
Full Contact można znaleźć od 190 do 280 zł, a Voltage Plus od 230 do 320 zł. To tylko kilka modeli, które proponuję. Jest także wiele innych propozycji, które mógłbym polecić. Jeśli macie jakieś pytania bądź polecacie dany model lub markę rękawic, to podzielcie się tym w komentarzu. Na dziś to tyle. Siemanko!